A witam Cię, widzu, serdecznie w kolejnym odcineczku z C S G O Skins naszego. Dzisiaj robimy od pięćdziesięciu ziko do Kosuni. Do Kosuni, jak to odcinek do zgarnięcia są skinki. Dzisiaj dwie emki do wygrania, co trzeba zrobić? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wbili na stronkę z kodem ELzard, ale oczywiście nie jest to wymagane. Dodatkowo z kodem ELzard macie aż dziesięć aktywnych konkursów i za każde wbicie za minimum dziesięć ziko i wyżej możecie wygrać któregoś z tych skinów, więc sprawdzajcie konta, czy któryś z tych skinów nie pojawi się u Was. Tym więcej wbijecie tak naprawdę, to chyba tym większa szansa, że któryś z skinów się pojawi, coś takiego. Więc tutaj, e, zawsze spoko sobie sprawdzać, bo jak jakiś skin wpadnie dodatkowo, więc byłoby fajnie. E, co jeszcze? Macie tutaj daily case'y, możecie sobie codziennie za darmo otwierać. Bardzo spoko opcja, polecam. I z moim kodzikiem na start dwa złote i dziesięć groszy za friko i dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Mnóstwo metod płatności, jakieś paysafe karty, bliki kartą i tak dalej, skinami. Więc spoko opcja. Skinki wam już pokazywałem, a my przechodzimy do wyzwania, jakim jest od pięćdziesięciu złotych do kosy. Dzisiaj, no dzisiaj mam nadzieję, że koska będzie, tak? Jest to od pięćdziesięciu złotych do kosy, no mnóstwo razy nam się tutaj dzisiaj to uda-, dzisiaj <laughs> udawało ogólnie. Więc tak naprawdę możliwe, że dzisiaj też się uda. Miejmy taką nadzieję. Dobra, zróbmy taką bitwę niestandardową. Czemu niestandardową? Bo te skrzynki rzadko otwieram w sumie. O te, które teraz dałem. Dwa razy M cztery case i raz Ninja case. No i dobra, zobaczymy tego ultra case'a. E, i zobaczymy, jak to poleci. Dajemy sobie na cztery osoby e, i zobaczymy. Zobaczymy. Liczymy na szczęście, wiadomo, cztery osoby. E, a pamiętajcie też, że na innych odcinkach możecie też wygrać u mnie skiny, więc zapraszam też na inne odcinki, bo co odcinek do C S G O Skins jest do zgarnięcia skinek i jakby tego było mało, pamiętajcie o tradingu, żeby mieć tego tradinga na swoim kanale, bo jak nie macie, to wam skina potem wysłać nie mogę, więc ważna sprawa, ważna sprawa, żeby to mieć i żebyście subskrybowali oczywiście kanał. To też ważna sprawa. A my lecimy. O, tu już widzę, że tutaj ładny dropik poleciał, bazyliszek. Stary bardzo skin, dalej dobrą cenę trzyma, nie oszukujmy się, dalej tutaj jest w cenie. Tutaj Spider Lily poleciała. No te M cztery nas tak średnio rozpieściły. Znaczy nie najgorszy drop, ale patrząc na naszych tutaj kompanów, e, w walce, no to ciężko, no ciężko. Tutaj bot Adrian chyba nas zdominował z Michaelem i któryś z nich to zgarnie. No właśnie, ile w ogóle tutaj mają? Ta bitwa, ta bitwa nie jest najgorsza, sto czterdzieści ziko tak naprawdę z pięciu dych, spoko. Dobra, zrobimy jeszcze raz. No w pierwszym nam tutaj nie siadło, wiadomo, robimy kilka podejść, bo na jednym po prostu film byłby za krótki. Albo było, o kurwa, ale do nas wszyscy wbili, ale szybko. Dobra. I zobaczymy, jak tu poleci w kolejnej, e, bitwie. Zobaczymy, jak na nas poleci w kolejnej bitwie. E, czy tutaj nam znów szczęście coś da. Okej, pierwsze to nikomu nie rolło. O, Dragon King, no nie. Ba, też swoją drogą prześliczny skin. Uwielbiam Dragon Kinga, naprawdę to jest jedna z lepszych A cztery. Bardzo ładna. E, I taka, no, stara dobra M K. No, N cztery Dragon King to jest coś pięknego według mnie. Zajebisty skinek. No ale niestety, nie dla nas, nie dla nas ta bitwa. Dobra, zmienimy po prostu ją, bo widzę, że te skrzynki nam nie podpasowały. Oczywiście tak, nie podpasowały nam. Spróbujemy więc coś tutaj, e, innego. Co by tutaj można Walnąć jedną skrzynkę, tak trochę za nudno, co? Jak po prostu weźmiemy jedną skrzynkę. Ej, dobra, dajmy dwa razy te dwie nowe skrzynki. One nie są takie złe, one są spoko i mają naprawdę bardzo fajny drop. Dobrze mi się je otwiera, więc spróbujmy te dwie skrzyneczki po prostu sobie tutaj e, strzelić i zobaczyć, czy będziemy mieli tutaj jakieś e, szczęście. Czy będziemy mieli jakieś tutaj szczęście. Dajmy sobie bota Isamu, bota Michaela i zobaczmy, zobaczmy, co z tego będzie. Tutaj jest ok, to jest M dziewięć, Bayonet Doppler Face jeden, najlepszym skinem do dropnięcia. I tu dwa Nightwishe dropam, no ta skrzynka jest przedobra. Ej, dobra, męczymy ją, męczymy ją, jak to nie będzie siadać, tą skrzyneczkę. Zresztą oczywiście miliona prób nie będziemy robić, ale pomęczmy ją troszkę, bo tu widzę, że... Nie no, fajnie, fajnie z tych skrzynek dropi. Fajne to są te skrzynki, jestem ich tutaj fanikiem, bo no dropy są dobre. No ja dzisiaj akurat nie mam szczęścia, akurat nie wygrywamy, ale dropy są dobre, co mnie pociesza. Lubię, jak są bitwy fajne, więc tak naprawdę jest to spoko opcja, więc spróbujmy, spróbujmy jeszcze raz naszego tutaj farcika na tych skrzynkach. Ej, co to za Mac dziesięć? Bo ja go nie kojarzę. Saiba Oni. Ej, nie każdego maka totalnie. Ale dobry, dobry, dobrze. O nie, ten kałach nie jest jakiś super drogi teraz. No nie, ta A W P nas wyprzedziła. Dobra. Last, last, dostajmy, dosta, kurwa, nie umiem się wysłowić. Dajmy ostatnią próbę dla tych skrzynek. No, dajmy jeszcze raz je. Ja wierzę, ja wierzę. No ale jak nie siądzie, no to cóż, nie będziemy już się męczyć. To unlucky najwidoczniej będzie. No ale jest ta szansa, tak? Jeszcze jest ta szansa, więc ja oczywiście tutaj e, wierzę, wierzę e, w naszego farta, bo jest często wielki, nie oszukujmy się, jest często wielki. Damy sobie bota Alexa, bota Isamu i dorzućmy do tego e, bota Michała. Bot Michał i zobaczymy, co tutaj e, pójdzie. Ok, Black Lotus to jest bardzo dobry drop i chyba ta bitwa jest na nasze konto już widzę, bo ciężko będzie im tu nadrobić. No mamy tą bitwę czy nie? Mamy ją, ale ty! Tak naprawdę to jest bitwa praktycznie, w której mamy kosę. Czekajcie, trzysta sześć ziko. Dobra, powiem wam tak. Pyk. Pyk. No i dorzućmy coś taniego za dychę. Pyk. I na dwie osoby spróbujmy naszego szczęścia. E, jakby trzysta sześć ziko, glovesy już mamy. Nie wiem, czy mogę sobie to uznać jako kosę, ale spróbujemy to na dwie osoby, żeby podgrzać atmosferę e, i zobaczyć, jak to będzie. I oczywiście z botem i sam musimy rywalizować. Ta pierwsza skrzynka to będzie chyba najważniejsza, no druga też nam może uratować, bo też jest dosyć droga. Cesarzowa na Neonoirka. Dobrze, dobra, jaka dominacja. No raczej mamy już kosę, wątpię, że tutaj nas czymś zaskoczy. Bullet Train, ile on kosztuje? Dobra, mamy to, widzowie. Mamy to, widzowie, przepięknie, przepięknie. Przepiękna koska. Ilu dzisiaj, ile dzisiaj, jaka koska? sześćset pięćdziesiąt ziko, to, to naprawdę spoko jakaś kosa już do wyciągnięcia jest. No cóż, to było tyle. Linka do strony będzie oczywiście w opisie. Życzę miłego dzionka, widzowie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.